Wyrokiem z 30 stycznia tego roku Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wydał wyrok w sprawie C442/22 z pytania prejudycjalnego Naczelnego Sądu Administracyjnego, z pytania prejudycjalnego w sprawie, w której stan faktyczny był dość nietypowy. Tutaj pracodawca, czyli właściciel stacji benzynowej, został na podstawie artykułu 108 ust. 1 ustawy o VAT zobowiązany przez organy podatkowe do zapłaty VAT-u z faktur, które zostały wystawione, a faktury te zostały wystawione bez jego zgody i bez jego wiedzy przez pracowników stacji benzynowych, którzy po prostu popełnili oszustwo podatkowe. I to oszustwo polegało na tym, że zbierali oni paragony fiskalne za sprzedaż paliw. Jeżeli nabywcy tego paliwa nie zażądali faktury, to oni gromadzili, zakładam, zbierali gdzieś na kupkę te paragony i po pewnym czasie wystawiali taką zbiorczą fakturę poza systemem, która nie była uwzględniana w systemie finansowo-księgowym, posługując się danymi firmowymi tego pracodawcy, wskazując NIP tego pracodawcy. Na podstawie tych faktur nabywcy tego paliwa odliczali podatek naliczony, natomiast tych faktur nie było w rejestrze pracodawcy, czyli tego właściciela stacji benzynowej, bo on o tym procederze nie wiedział. Jak się dowiedział, zwolnił pracownika, który został w trybie natychmiastowym zwolniony z obowiązków świadczenia pracy. I w postępowaniu podatkowym to zostało wykazane. Natomiast organy podatkowe konsekwentnie stały na stanowisku, że za winę w nadzorze i niedochowanie należytej staranności, bo przecież to pracodawca dopuścił tego pracownika do systemu, dał mu możliwość wystawienia faktury poza systemem księgowym, ale w jakimś tam systemie, więc on ponosi winę w nadzorze. No i tak sprawa, że tak powiem, w tym stanie faktycznym była rozstrzygana przez Wojewódzki Sąd Administracyjny. I co ciekawe, proszę Państwa, Naczelny Sąd Administracyjny, zadając pytanie prejudycjalne, doszedł do dość nietypowych wniosków, wskazując, że są tu rozbieżności w orzecznictwie dotyczące tego typu przypadków. Wydaje mi się, że tych rozbieżności już po ostatnich wyrokach Naczelnego Sądu Administracyjnego nie ma, no bo trudno jest mówić o odpowiedzialności pracodawcy za coś, na co nie ma wpływu, tak? Bo oszustwo popełnia pracownik, pracodawca też może być przecież ofiarą tego przestępstwa i tak tutaj ten pracodawca ofiarą tego przestępstwa był w pewnym sensie, bo mamy do czynienia z klasycznym firmanctwem, czyli posłużeniem się jego danymi firmowymi przez osobę, czyli tego firmanta, no, w stanie faktycznym, gdzie firmujący nie ma o tym wiedzy. No, klasyczne modele odpowiedzialności, które przyjmujemy w polskim systemie prawnym, zarówno na gruncie przepisów Kodeksu Karnego Skarbowego, czy ordynacji podatkowej, gdzie mamy też odpowiedzialność solidarną, no nie przewidują odpowiedzialności tego firmującego, który nie wie o tym, że ktoś się posługuje jego danymi firmowymi, bo przecież to byłoby absurdalne wręcz czasami, gdybym miał płacić podatek jako podatnik, bo ktoś tam gdzieś w Polsce wystawił na mnie fakturę, bo to każdy na każdego mógłby robić takiego psikusa i te faktury wystawiać. Natomiast sąd tutaj doszedł do wniosku, że te rozbieżności są, bo pojawia się ten wątek winy w nadzorze należytej staranności. Kiedyś był taki kazus też rozstrzygany przez Naczelny Sąd Administracyjny, gdzie brat posługiwał się danymi firmowymi brata, wystawiał faktury na dane firmowe tego swojego brata. W postępowaniu podatkowym podatnik, czyli ten brat, którego dane zostały wykazane w postępowaniu podatkowym, wykazał, że on z tym swoim bratem nie żyje w dobrych relacjach, że nie mają kontaktu, że wbrew jego woli, wbrew jego wiedzy zostały faktury wystawione. No i dopiero przed Naczelnym Sądem Administracyjnym obronił swojego prawa do niepłacenia VAT-u, tego karnego sankcyjnego z artykułu 108, który jest takim podatkiem z wystawionej faktury. Podatkiem, którego się nie ujmuje w żadnych deklaracjach, żadnych ewidencjach i z tego punktu widzenia on ma charakter sankcyjny. I do tego właśnie przepisu w kontekście implementacji, bo on jest implementacją artykułu 203 dyrektywy 112, odniósł się teraz Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Finalnie ten wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej dla podatnika wydaje się korzystny, bo on wskazuje, że pracodawca nie ponosi odpowiedzialności, że to pracownik odpowiada na podstawie artykułu 108 ustęp 1, 203 dyrektywy 112, jeżeli wystawił taką fakturę wbrew woli i wiedzy pracodawcy, wykazując ten VAT. No, chwała za to Trybunałowi Sprawiedliwości Unii Europejskiej, tak jak w sprawie tego brata, o których to braciach przed chwilą mówiłem, tam też do takich wniosków finalnie sąd doszedł. No przecież firmujący nie ponosi odpowiedzialności, jeżeli nie ma wiedzy, że firmant posłużył się jego danymi. Natomiast tutaj niestety, tak znowu się bawimy w kotka i myszkę, nie ma takich jednoznacznych instrukcji obsługi, co zrobić, żeby było lepiej, ponieważ Trybunał Sprawiedliwości, jak to ma często w zwyczaju, pozostawił taką furtkę. Wskazał w tym orzeczeniu, że do Sądu Krajowego i organów podatkowych należy zbadanie, czy ten pracodawca rzeczywiście dochował należytej staranności, czyli nadal organy podatkowe mają badać, czy ten pracodawca mógł jakoś zapobiec temu, że ten pracownik wystawił te faktury, biorąc pod uwagę oczywiście tutaj, no właśnie, co biorąc pod uwagę, jakieś standardowe procedury, które zapobiegają popełnianiu przestępstw, czy jakieś niestandardowe działania, które mógłby podjąć i nie dopuścić pracownika do w ogóle wystawienia faktur. Co on mógł w tym stanie faktycznym więcej zrobić? Organy podatkowe w tej sprawie i w innych sprawach będą pewnie dalej wykazywały, że to pracodawca nie wykazał, nie dochował tej należytej staranności, więc finalnie, mimo że to orzeczenie wydawało się, że teza jest oczywista, okazuje się, że nic nie zmienia. To jest orzeczenie, które de facto cały czas pokazuje, że stoimy w miejscu, bawimy się cały czas, jak to powiedziałem przed chwilą, w kotka i myszkę i nie ma jednoznacznych instrukcji, wytycznych dla podatników, co zrobić, żeby uchować się, uniknąć takiego uwikłania w karuzelę podatkową czy w jakieś oszustwo podatkowe skutkujące kwestionowaniem prawa do liczenia podatku naliczonego podmiotom, które de facto zrobić nic więcej, tak jak w przypadku tego pracodawcy czy tego brata, którego dane wykorzystał ten drugi zły brat. Co zrobić, żeby tego uniknąć? Nadal myślę, że po tym orzeczeniu jednoznacznie nie wiemy.